Witam. W tym krótkim wideo pokażę, w jaki sposób w SketchUpie rozszerzonym o program V-ray 2.0 można sobie ustawić kolejkę renderowania. Mam taką przygotowaną prostą scenę. Teraz przed tym dokładnym renderowaniem najpierw musimy sobie ustawić scenę. Także ja sobie ustawię trzy sceny, takie przykładowe. Powiedzmy taką, mniej więcej coś takiego. Zrobimy sobie coś takiego. Także mamy jedną scenę, drugą i trzecią. Jak widać, ona bardzo powoli nam się przesuwa. Także wejdziemy sobie ponownie w ustawienia sceny i animacji. Ustawimy sobie na jednosekundowe, żeby będzie nam szybciej się scena obracała. OK. Ustawimy sobie numer 1. I teraz sobie klikniemy Batch Render. Jak widać, opcja Batch Render nam wówczas wyskakuje błąd, że musimy ustalić sobie folder zapisywania tych naszych widoków. Także ustawiam sobie widok. Przejdziemy sobie output 800 na 800 na 600 pikseli sobie zostawimy. I teraz tu mamy, gdzie możemy sobie zapisać nasze widoki. Ja sobie to włączę. I tutaj wyszukujemy folder. Ja już tu mam przygotowany taki test folder. Klikam sobie na widok na JPEG i zaczynam od numeru 1 z uwagi na to, że mamy numer sceny 1. Zapisuję. Mamy wszystko OK. Zamykam i wówczas możemy sobie już kliknąć Batch Render i wówczas trzeba czekać, bo on teraz wszystkie sceny nam przelicza i zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądać. No jak widać, pierwsza scena jest zrobiona, zmienił scenę automatycznie i rozpoczyna za chwilę render kolejnej sceny. No i scena numer 3 również już idzie. No i w tym momencie możemy powiedzieć, że renderingi będą na ukończeniu. Przy okazji tej trzeciej sceny, zanim się renderuje, jeżeli sobie ustawiamy jeszcze kanały do naszych scen, możemy sobie też również zapisać w takiej kolejce. Wówczas trzeba pamiętać o tym, żeby odznaczyć tą opcję, która nam pozwoli na zapisywanie kanałów do każdej kolejnej sceny. Wówczas nie będzie problemu, jeżeli sobie zapiszemy scenę i wówczas nie będzie tych kanałów, które nam obecnie będą potrzebne do postprodukcji. No jak widać, scena numer 3 zakończona. Teraz możemy sobie przejść w folder. Jak widać, sceny, które sobie renderowaliśmy, wszystkie zostały zapisane. Dzięki. Wkrótce kolejne kursy.